Tego się nie spodziewałam. A spodziewać mogę się wielu rzeczy. Mogę spodziewać się tego, że dzisiaj będzie deszcz. Mogę spodziewać się tego, że dzisiaj ktoś do mnie wpadnie z wizytą. Albo tego, że mój dzień będzie w miarę dobry. Ale tego akurat się nie spodziewałam. Nie spodziewałam się, że nowy Pixar aż tak mi się spodoba. A mianowicie Elemental. Lub po polsku Między nami żywiołami. Wybaczcie, ale z wiadomych powodów będę używać oryginalnego tytułu. No. Elemental! Przyznaję, od samego początku projekt Elemental mierzył się z dość średnim odbiorem. Marketing tego filmu, jak i zwiastuny nie zachęcały ludzi do pójścia do kina. Same projekty żywiołowych ludków przywodziły na myśl pewną grę Fireboy and Watergirl. Więc film, który jeszcze nie wyszedł, otrzymał łatkę kopii. Ja niestety nie miałam okazji w to zagrać, więc te wszystkie skojarzenia zupełnie mnie nie dotyczyły. W każdym bądź razie Elemental nie cieszyło się ciepłym przyjęciem. Część ludzi narzekała, że film ściąga z gry. Druga część, że animacja wygląda okropnie. A jeszcze inni twierdzi, że w filmie brakuje potencjału na dobry i oryginalny twór. A dodatkowym plaskaczem w ryjco dla tego filmu było to, że nowy Pixar został puszczony na festiwalu w Cannes i zebrał dość mieszane opinie, które jeszcze bardziej zraziły ludzi do jego obejrzenia. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to mnie to całe negatywne nastawienie ominęło. Owszem, zwiastuny były dość średnie i ogólny marketing był średni.
What the hell is even that?
Jednak miałam na uwadze to, że mamy do czynienia z Pixarem. Pixar potrafi zaskoczyć i nawet w ich najsłabszym filmie da się znaleźć coś fajnego. Na przykład nie przypadł mi do gustu taki Buzz Astral, ale niewątpliwie najlepszym elementem filmu był Kotex.
Oh my God. So cute.
Plus to, że film jest tylko w jednym elemencie podobny do jakiegoś innego tworu, tak jak w tym przypadku do gry, którą wiele osób podawało jako przykład, to nie znaczy od razu, że to kopia. Kiedy to usłyszałam, to w głowie miałam tę wielką dramę, jak Coco wyszło i ludzie byli oburzeni, że co? Drugi film, który porusza tematykę muzyki i święta Dia de Muertos? Kopia The Book of Life! Przepraszam, ale takie myślenie ogranicza trochę wizję twórczą i możliwość stworzenia czegoś nowego. To, że mają podobne tematy czy jakieś elementy, z góry nie oznacza, że jedno jest kopią drugiego, a mogą przedstawić je w inny sposób. Ja nie wierzę, że ja muszę wyjaśnić takie podstawy. Przy Elemental aż tak nie kierowałam się zwiastunami czy klipami i mimo wszystko chciałam wybrać się do kina. I oh boy, to była dobra decyzja! Bo Elemental okazał się być przekochaną komedią romantyczną z przecudownymi głównymi postaciami. I teraz wam się trochę tutaj pozachwycam. Ale najpierw trzeba porozmawiać o tym słoniu w pokoju.
To absolutnie nie jest najlepszy Pixar, nawet nie ociera się o grupę najlepszych filmów tego studia i wiele osób, mając w głowie wkodowane, co Pixar potrafi zrobić i jak niesamowite wyprodukował do tej pory dzieła, to w tej kwestii mogą poczuć się bardzo rozczarowane. Jednakże w tym momencie mówię o swoich odczuciach i są bardzo pozytywne. Aż sama się tego nie spodziewałam i zaraz wam o wszystkim opowiem.
Meet the residents of Element City.
Oczywiście na początek zarysujemy świat i ogólnie fabułę filmu. No jest dość średnia. Powiedziałabym, że to jest najsłabszy element, ale do tego wrócę później. Film opowiada o Ember, w polskiej wersji Iskra, córce imigrantów z kraju zwanego Polinezją. Prowadzą sobie rodzinny sklep skierowany w dużej mierze do ognistych rodaków i wkrótce to nasza Iskierka ma objąć w nim główne miejsce jako właścicielka. Tak się złożyło, że w przypływie stresu połączonego z gniewem, zresztą często u niej występujący, gdyż Iskra jest dość znerwicowaną i temperamentną postacią, niszczy rury z wodą, którymi jakimś cudem przepływał Wade, czyli po polsku Wodek, nasz wodny główny bohater. I tak oto poznają się nasze dwa żywioły, dwa przeciwieństwa. Między nimi rodzi się silna więź i stopniowo zakochują się w sobie, a najgorsze jest to, że nie mogą się dotknąć. I to jest główny trzon fabularny. No a do tego dochodzi również masa innych wątków, które są tylko po to, aby być. I aby film nie był wystarczająco nudny, bo skupia się tylko na romansie, co jest absurdalne i przecież trzeba dodać jakąś akcję, ale przyznaję, akcja jest dobra. Fabuła jest bardzo prosta, nie zaskakująca cię niczym i na dodatek przewidywalna do bólu. I szczerze, nawet nie wywołująca aż takich wzruszków jak inne Pixary pokroju Inside Out czy Toy Story 3. Jednak jest bardzo angażująca, a to za sprawą jednej prostej rzeczy – romansu naszej głównej dwójki. Ten film ogląda się tak przyjemnie właśnie dzięki nim. Mimo bycia obcykaną, znaną już historią, powielającą schematy komedii romantycznej, to ten film ogląda się tak bardzo miło. Ale o nich powiem jeszcze za chwilę. Jest jeszcze coś, co strasznie mi się podoba. Przedstawienie relacji rodzice-córka lub bardziej ojciec-córka. Z tym wątkiem powiązana jest pewna rzecz, bardziej gest, kto oglądał, ten wie, o co mi chodzi, która powiązana jest również z historią imigracji rodziców Iskry. Nie chcę więcej zdradzać, ale to powiem. Ten wątek ciągnął się przez większość filmu, aż do końca, kiedy następuje jego konkluzja jednym prostym gestem. I kiedy ten moment nadszedł, to miałam takie malutkie łezki w oczach, a mój mózg wykrzyczał jedno wielkie
Yes! Yes!
Ten film jest tak szczery i to jest jego największą zaletą. Ma przeogromne serducho i kładzie nacisk na odpowiednie momenty, pokazując wrażliwość i respekt dla postaci oraz ich relacji, odpowiednio bawiąc się tempem historii. Dlatego kluczowe sceny są w pełni zasłużone i oglądając je odczuwa się pełną satysfakcję.
Mimo prostoty stara się przekazać nam jakieś morały. Innymi tematami, które bardzo mi się spodobały, są tematy na przykład podziału klas, różnorodności, czy chociażby tradycji, jej wpływu, jak i kultury innych krajów. Czyli coś, co ogólnie mnie <laughs> haha jara.
You need to stop everything.
I ten wątek ma wpływ na relacje naszej głównej dwójki. Wiem, że się powtarzam, ale mimo tej prostej fabuły, która jakaś musiała być, aby pokazać ten najważniejszy wątek, czyli romans, to ten film jest bogaty w innych płaszczyznach, pochłaniając widza chociażby dzięki przekochanym głównym bohaterom. I teraz króciutko ich przedstawię.
That pipe squished me all out of shape.
Dang.
That's better.
Oh.
Oczywiście skupię się tylko na ich dwójce, bo to oni kradną cały film, plus są, no, głównymi bohaterami. Ale jeżeli miałabym na szybko powiedzieć coś o postaciach pobocznych, to to, że są przyjemnie napisane. Fajnie ogląda się ich interakcje z głównymi postaciami, a niektóre z nich to potrafią wywołać taki szczery śmiech. Natomiast jeżeli chodzi o Iskrę i Wodka, to o mój Boże, jak ja ich kocham! Niesamowite, że twórcy poszli w tak prosty schemat typu ogień, temperament, dynamiczny, nieokiełznany, woda, płaczliwy, wrażliwy, myśląc, że to zadziała. Kurde, no zadziałało! I właśnie takie są nasze postacie. Iskra jest pewną siebie, nieco optymistyczną, ale i zadziorną postacią, powtarzającą, że da sobie ze wszystkim radę. Tylko że w pewnym sensie to tylko taka iluzja. Bo owszem, zgrywa twardzielkę i bezstresowca. Jest pewna, że sprosta wszystkiemu, ale to tylko taka skorupa, pod którą ukryty jest wieczny stres, nerwy, smutek i wrażliwość, szczególnie artystyczna. Jest wybuchową postacią. Wszelkie inne emocje niż te pozytywne trzyma w sobie i gromadząc negatywną energię uwalnia ją w postaci wybuchów złości. A to wszystko spowodowane jest w pewnym sensie presją, aby zadowolić swoją rodzinę i żyć według ich wskazań. Dopiero potem do Iskry dociera, że to wcale nie jest rozwiązanie. Odnajduje porozumienie z rodziną i spokój ducha. Drugim bohaterem tej historii, jak i kontrastującą postacią względem Iskry jest Wodek. Największy simp, jakiego ja kiedykolwiek widziałam. Tak jak ona jest tą pewną siebie postacią, wybuchową, zadziorną, to Wodek jest absolutnym przeciwieństwem. To jest ten przeuroczy nice guy, szukający pozytywów, przyjacielski, a do tego bardzo wrażliwy. Do takiego stopnia, że małe wspomnienie o na przykład rodzinie potrafi wywołać u niego ogromną fontannę łez. I przyznaję, że chichrałam się na tym jak głupia. Plus, czy możemy porozmawiać o polskim tłumaczeniu jego oryginalnego imienia, czyli Wade Ripple na Wodek Potocki? No przecie to jest takie świetne, śmieszne i genialne tłumaczenie. Dziękuję bardzo naprawdę. Jestem taka za to wdzięczna. A i czy możemy pogadać o tym, że matkę Wodka to jest panią Potocką w polskiej wersji dubbinguje pani Małgorzata Potocka?
Boże, kocham! I teraz przechodzimy do jednego z najpiękniejszych i najlepszych elementów tego filmu. To jest relacji tych dwojga, bo o mój Boże, jacy oni są <laughs> przesłodcy. Powiem tak, jeżeli potrzebujecie przesłodzonego romansu, to proszę bardzo, bierzcie ich. Tylko że on jest tak szczery, że nie w sposób tego nie kupować. Ten romans popada w takie przesłodzone rejony, ale on równocześnie jest tak przyjemny w oglądaniu. Jest tak prawdziwy i szczery, że moje serduszko niczym te grinchowe urosło o kilka rozmiarów z przesytu tej miłości. Są przeciwieństwami, ale łączą się w jedność i uzupełniają się. I te sceny, w których na siebie patrzą, w ich oczach widać tę wielką miłość i to jest takie piękne. I na sam koniec animacja i muzyka. Miło mi poinformować, że film wygląda fenomenalnie i nawet ośmielę się powiedzieć, że jest to absolutnie jeden z najpiękniejszych filmów Pixara. A wraz z Inside Out to mój ulubiony wizualnie film od studia. Widać, że wszystko zostało przemyślane. Wszystko jest takie żywe, aż można poczuć duszę tego miasta i jej mieszkańców. Animatorzy bawią się animacją postaci, ich kształtem, szybkością i ekspresją, która jest fenomenalna i wyeksponowana tak mocno, że emocje postaci od razu przeskakują na widza. Oszukują oglądającego, tworząc iluzję własnej egzystencji żywiołów. Sprawiają wrażenie nieokiełznanych. Każdy z nich żyje według określonych zasad, naturalnie reagując w odpowiedni dla nich sposób. Przy okazji pokazują ich zdolności. I tutaj przypomina mi się krytyka i porównania do filmu Zootopia od Disneya. Większość ludzi uważa, że Elemental nieco gorzej pokazuje miasto żywiołów, jego budowę czy różnorodność rozwiązań technicznych względem mieszkańców. I tutaj się zgodzę, ponieważ to zostało jedynie lekko zarysowane. Ale to, na czym bardziej skupiają się twórcy, to ukazanie zdolności żywiołów. A zabawa zdolnościami tych ludków jest bardzo kreatywna. Natomiast paleta kolorów pięknie łączy lekkie i delikatne barwy razem z tymi ciężkimi, brudnymi, przez co wszystko współgra ze sobą i działa rewelacyjnie. No i jeszcze muzyka. Muzyka w tym filmie jest jedną z najoryginalniejszych, jakie słyszałam od dawna. I to jest absolutnie jeden z najlepszych elementów filmu. Kiedy tylko usłyszałam pierwszy utwór, to powiedziałam do siebie: to będzie dobre OST, czuję to. Czuję, że to Thomas Newman. I miałam rację. Udowodnił po raz kolejny, jak znakomitym jest kompozytorem. Połączył muzykę i głosy przywodzące na myśl gorącą i daleką Polinezję razem z tymi pop elektronicznymi kojarzącymi się z Nowym Jorkiem i orkiestralnym brzmieniem, dając tak świetną, oryginalną i pełną emocji ścieżkę dźwiękową, którą można tylko słuchać i słuchać. Panie Thomasie, ja panu bardzo dziękuję.
Oczywiście nie jest to idealny film. Tak jak powiedziałam wcześniej, jest to dość przewidywalny, prostolinijny projekt, powielający już znane schematy i nie zaskoczy cię absolutnie niczym. Pod tym kątem stanowi ogromne rozczarowanie. Jednak jest to też lekki i kameralny seans, przepełniony słodyczą, uczuciami, miłością i wylewającą się z ekranu szczerością, z absolutnie przekochanymi głównymi bohaterami i pięknie przedstawionym romansem. I ja to wszystko kupuję, a wam mimo wszystko polecam się również zaznajomić, bo te rzeczy, które robi dobrze, to robi dobrze. To po prostu dobry film. Oglądajcie Elemental, naprawdę warto dać temu filmowi szansę. No, z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za uwagę, jak i również za wspieranie tego kanału. Jestem bardzo wdzięczna. Trzymajcie się tam i widzimy się już niedługo. Bye bye!
You see? He likes it.